Będziemy tutaj obcinać tą choineczkę, te gałązki od dołu. Mamy tu taki sprzęt, jeden elektryczny, to jest rewelacja. Witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przyjechaliśmy na działeczkę i będziemy obcinać choinkę. Ponieważ tuje nie rosną, zabiera im światło i wodę. Zobaczcie. O. Będziemy tutaj obcinać tą choineczkę, te gałązki od dołu. Te też tutaj, takie malutkie. A tutaj jest coraz wyżej, wyżej, wyżej. A ta to już jest w ogóle najwyższa chyba z tui. Przeszła już wyżej niż siatka. Działamy. Mamy tu taki sprzęt. Jeden elektryczny na baterię, taką piłkę, a drugą taką kosę jakby. Ale też to jest piła ręczna. Którą próbujesz? Ręczną? Próbuj. Jak będzie szło. Tniemy najpierw tą grubszą gałąź. A tu jest tych gałązek sporo. No a może tą elektryczną zobaczymy teraz, jak idzie. Ale szybko tnie. O, już leci gałązka. Super idzie tym sprzętem. To jest rewelacja. O, Mati tnie teraz ręczną tutaj. Aż się wióry sypią. Dobrze idzie. I już ucięta. O, teraz ją pociągnąć. O, także praca wrze. Musisz odbezpieczyć. Tu jest trzyma. No i teraz pociągnij. O, widzisz? Mhm. Tu ma tą blokadę. A może któryś następny wyskoczy. O, o i tniemy następną. Nie trzeba drabiny używać. I już kolejna poszła. A to szybko idzie. No i teraz które? Te małe próbujesz? Gałązki? <laughs> Zacząć musisz, a tak to ci się ślizga. Zobaczymy, jak idzie tym.
Jedziemy wyżej, nie?
Chyba teraz drabinę można wziąć.
Tak jest wysokie. Jak ja. Fajne urządzenie. I gałęzie obcięte. Zobaczcie, jak teraz wygląda drzewko. Jeszcze Mati tam wszedł. <laughs> Tutaj zobaczcie, jak widać, jak tuje rosną. Tam, gdzie było drzewko, to zobaczcie, jaka jest dolina. No dobrze, obcięte. Teraz przenosimy to w drugie miejsce. A powiem wam, że jak ktoś chce zakupić ten sprzęt, nie wiem, co to za firma. Meister. Professional Tools. To niech bierze w ciemno. Jest super. A ten, ta kosa, Hecht, czyli hechłasz. Made for Garden. Też jest super. Ostrze jest bardzo ostre. Normalnie parę ruchów i gałązki lecą jak, jak pyłki na wietrze. A my bierzemy się i przenosimy teraz tą kubkę ściachaną w inne miejsce. Mam nadzieję, że teraz tujki nam będą rosły. Zaraz je podsypiemy granulatem, podlejemy, niech rosną. No i kubka już prawie uprzątnięta. Pamiętajcie zawsze robić takie rzeczy w rękawiczkach. Bo powiem wam, że te kolki już nieraz nam się wbiły w palec, nawet przez rękawiczkę. A Mati jeszcze brał te gałęzie i ćwiczył jak ze sztangą na siłowni. Pokaż, jak ćwiczysz na siłowni. <laughs> No pokaż. Do góry. Jeszcze wzięliśmy się tutaj za brzuskę. Mati, skąd ty z buszu wyszłeś? <laughs> Tnij tu gałąź.
Nie sięgnę.
Tu czubkiem samym teraz. O, fajnie idzie. No i dalej.
To jeszcze, bo ja bym nie sięgnął. Drabina.
O, zobaczcie. Można sobie tutaj zawiesić tą piłę. I wtedy macie dwie ręce do dyspozycji. Nie musicie pilnować, że wam spadnie. Którą Mati tniesz? Gałązki małe? No, to rzucaj. No i super. Czuję się jak ogrodnik. Więc do zobaczenia w następnym filmiku. Może z działki, może gdzieś z podróży. Zobaczymy. Trzymajcie się. Cześć. A my tutaj sobie rozstawiamy stoliczek i za chwilkę będą fryteczki. Tak po pracy dzisiaj z Matim biwakujemy sami. Obieraliśmy ziemniaczki na frytki. Frytki tutaj. Jabłuszko. Jeszcze kupiliśmy takie medaliony ze szpinakiem i serem. Właśnie się pieką i fryteczki się pieką tutaj. O, frytki to już prawie dobre. Możemy wyjmować.